Cześć. Kolejny odcinek, w którym porównujemy ogórka śremskiego F jeden do F trzy. W tym sezonie, w przyszłym będzie oczywiście F cztery. No i tak, przyszła kolej na sprawdzenie, jak wyglądają, jak smakują owoce zarówno z F jeden, jak i z F trzy. Mam tutaj takie dwa wiaderka, jestem po zbiorach. Dzisiaj zebrane ogórki, już umyte, ładne, piękne. No i na pierwszy rzut oka faktycznie ładne, piękne. Nie widać tutaj pomiędzy nimi żadnych różnic. Ładnie one się prezentują. Tutaj to samo. Za chwilę wybierzemy sobie po jednej sztuce, zarówno z jednego, jak i drugiego wiaderka. Może tutaj niech będzie ten, to będzie F jeden. Ja już wjeżdżam z deską do krojenia. F jeden pyk. I tutaj coś jeszcze z tej F trzy. Może ten, tak leży na wierzchu. Zobaczmy, jak to będzie smakowało, jak to wygląda w środku. Oczywiście oprócz walorów smakowych interesuje nas jeszcze to, czy dany ogórek będzie miał cienką, grubą skórkę, jak jest z kwestią brodawek, no i też jak w środku układają się gniazda nasienne, jak to wszystko wygląda, ewentualnie jeszcze może jakieś inne subiektywne spostrzeżenia tutaj w trakcie wynikną. Obydwa ogórki bardzo jędrne, fajne, twarde. Praktycznie, tak jak wspomniałem, no nie do odróżnienia. Pod kątem brodawek, no to jest również identycznie. Nie jest tak, że któryś ma ich mniej, któryś ma ich więcej. Jest tutaj to samo. I zróbmy, moi drodzy, taki, taki myk. Przekroimy go sobie tutaj w tym miejscu. Tak samo zrobimy F trzy. Ok. Tak one prezentują się w środku. To są, wiecie, no małe ogóreczki, także tutaj one, te gniazda, no też jeszcze nie są w pełni rozwinięte, ale wyglądają, tak jak patrzę, no niemalże identycznie. Żadnych różnic tutaj nie ma. I teraz jeszcze wzdłuż. Ok. Zaglądamy do środka. I na razie mamy dokładnie to samo. Nie widzę tutaj żadnych większych różnic pomiędzy budową, rozwojem gniazd nasiennych. No to co, może spróbujemy najpierw e, śremską F jeden. Ugryzę sobie kawałeczek.
No dobra, ogórek schrupany. No co można powiedzieć? <laughs> W smaku jest oczywiście bardzo dobry, świeży, orzeźwiający. Ilość tego miąższu jest naprawdę odpowiednia. Nie jest on jakiś bardzo ciapowaty w środku, ani nie jest jakiś bardzo twardy. Skórka tak samo delikatna, szybko poddaje się pod naciskiem naszych zębów. No i zobaczmy F trzy, czy będzie jakaś różnica. Absolutnie nie, nie ma żadnej różnicy. Ogórek jest w takim samym stopniu nawodniony jak i ten, także nie jest on za suchy, nie jest on jakiś zbyt mokry w środku, smakuje identycznie. Jeżeli chodzi też o grubość skórki, jest to to samo, pod takim samym naciskiem poddała się ona, gdy ogórka gryzłem. Także na chwilę obecną F jeden, F trzy, ja tutaj nie widzę żadnych różnic, tak jak gdyby ogórek miał wracać do cech któregoś ze swoich rodziców. Nie, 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 na razie nic takiego tutaj nie zaobserwowałem. Jeszcze szybki rzut oka na te dwa ogóreczki i lecimy na działkę. Spróbowaliśmy ogórka, zobaczyliśmy, jak wygląda. Teraz pora na porównanie krzaków, jak wyglądają. Jestem w tunelu foliowym, F jeden, tutaj z tej strony ukrywa się F trzy. Obydwie rośliny rozwijają się praktycznie tak samo. Żeby tutaj nie przedłużać, nie tworzyć, co jak wygląda, to powiem Wam, jest identycznie pod względem ilości zawiązywanych owoców, pod względem wybarwienia liści, w ogóle pod względem wzrostu samych roślin jest wszystko identycznie. Ta sama liczba owoców, ta sama liczba zawiązków mniej więcej, tak jak się ogarnie wzrokiem, nic tutaj się jakiegoś niepokojącego i złego nie dzieje. Ale na co ja Wam chciałem zwrócić jeszcze uwagę. Wiadomo, że z czasem liście tych naszych ogórków, te dolne, one zaczną się zużywać, tak jak tutaj widzicie, mamy takie żółte liście i tych liści musimy się pozbyć. Ja tego się jeszcze nie pozbyłem, zrobię to za chwilę, jak tylko nagram ten materiał. Także będzie potrzebny nożyk i po prostu przy samym tym pędzie, chodź tu, pokaż się, o, powiedzmy tak jak tutaj mamy listek, to tutaj przy samym tym pędzie usuwamy.
Nie usuwamy tylko o tego tutaj, a zostaje nam taki badyl, tylko usuwamy to tutaj. Można ewentualnie próbować oderwać, ale to dość mocno się trzyma. Myślę, że nie ma sensu się szarpać i doprowadzić do uszkodzenia roślin. Usuwamy coś takiego z tego względu, że to jest idealna baza dla wszelkich chorób grzybowych i bakteryjnych. Także to jest to. Chodźcie jeszcze szybko do gruntu. Lecimy, zobaczymy, jak tam sytuacja. No tutaj ogórki nie dogoniły i podejrzewam, że już nie dogonią tych z tunelu foliowego. Wiadomo, że pod osłoną zawsze lepiej. No co prawda trochę podrosły, ale i tak noce są zimne jak na połowę lipca. Od dziesięciu do czternastu stopni. Co to jest, moi drodzy? Dziwne lato. E, a poza tym tak samo jest dobrze, jeżeli chodzi o rozwój roślin. F trzy, F jeden zawiązują nowe kwiaty, pojawiają się zawiązki, także tutaj również o to się nie martwię w tej kwestii, jest wszystko jak najbardziej dobrze. Podobnie jak w tunelu foliowym pojawiają się takie również liście, także to też trzeba będzie tutaj pousuwać, tym bardziej, że roślina w gruncie, no ona niestety jest narażona na zdecydowanie więcej tych chorób grzybowych, bakteryjnych niż w tunelu foliowym. No i co? Tyle. Lecę po nożyk, po wiaderko i pora pousuwać liście. Trzymajcie się, cześć.